Trener kadry narodowej juniorów i kadetów Dariusz Kochanowski. Panie trenerze, co można powiedzieć o tym meczu, o tym, co tu się działo w Pułtusku?
No cóż, no wy, wynik remis. E, no nie ma co kryć, to był taki trochę eksperyment, bo dołączyli do ekipy chłopacy z, z rocznika dwa tysiące ósmego, a więc jeszcze młodzik, dopiero od stycznia przejdą do kadry, na pewno dużo pracy nad nimi. Jeżeli chodzi o tych doświadczonych, no to wiadomo, tak, e, wicemistrz Europy Urbański pokazał klasę, tak, e, wiadomo kto tam, no Soczówka może troszeczkę nie bardzo wyszło mu, dwa jeden przegrał, ale myślę, że go stać na dużo więcej.
Zawodnik, Ur- zawodnik Urbański chyba dobrze się pokazał. Jak go e, trener może e, opisać, powiedzieć coś?
Nie, no to tak jak mówię, e, wicemistrz Europy z tego roku, tak, przed miesiącem, no co powiedzieć, no widać ten kunszt, e, doświadczenie już ringowe, a jest to też pierwszy rok e, kadeta, także za rok będzie już drugim rocznikiem, więc myślę, że tutaj możemy liczyć na progres jeszcze większy.
Ja bardzo chciałem podkreślić atmosferę, no i poziom e, przygotowania Czarka Rzepnickiego do tej gali. Naprawdę zrobił kawał dobrej roboty.
Nie, to tutaj Czarkowi należą się wyrazy naprawdę pokłony. E, też uważam, starałem się go wspomóc, jak, na ile mogł, na ile mnie było stać i myślę, że generalnie gala super.